Dzień dobry, witam Państwa. Nasza telewizja sądecka, Joanna Nogal-Gromala, a dzisiaj w studio naszej telewizji sądeckiej gościmy burmistrza Starego Sącza, pana Jacka Lelka. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, gmina Stary Sącz nadal pomaga Ukrainie. Czy tych uchodźców jest mniej, jeśli chodzi o uchodźców wojennych z Ukrainy, czy stale ten napływ jest do gminy?
Jeżeli chodzi o naszą gminę, to w tej chwili jest trochę mniej. Część osób rzeczywiście opuściła w zdecydowanej większości, wybierając się z powrotem na Ukrainę. Szacujemy, że to będzie gdzieś około 15-20% tych, którzy przybyli do Starego Sącza, ze Starego Sącza już wyjechało, ale cały czas liczba osób, które przebywają na terenie naszej gminy, jest ponad 300, więc no, można powiedzieć, że jest nadal komu pomagać na miejscu.
To ta pomoc chyba też troszkę inaczej się kierunkuje, bo widzę, że prowadzicie taką bezpośrednią pomoc dla tych, którzy na Ukrainie zostali. Bo mamy free shop w Starym Sączu, mamy też akcję Chleb dla Buczy. Taka metafora chyba.
Tak, to znaczy generalnie to ta pomoc idzie różnymi kanałami dzięki ofiarności osób, które wsparły taką akcję, którą robiliśmy wspólnie z Fundacją Rozwoju Sądecczyzny, jak też no, ofiarności ludzi. Możemy się tymi środkami też podzielić i jeżeli widzimy, że jest jakaś akcja prowadzona, która daje gwarancję, że pomoc trafi rzeczywiście do tych najbardziej potrzebujących, to wspieramy i tak właśnie było z tą akcją Chleb dla Buczy. Tam właściwie no, nie tylko chleb, bo my akurat ze środków za taka przenośnia, aczkolwiek oni rzeczywiście wieźli cały jeden bus wypełniony chlebem, natomiast jako tym środkiem absolutnie pierwszej potrzeby, ale również inna taka bardziej trwała żywność, makarony, kasza gryczana, oleje, cukier i inne tego typu środki.
Właśnie, że taka przenośnia chyba.
I te materiały dotarły dokładnie do mieszkańców Buczy dzień przed świętami wielkanocnymi, tymi świętami prawosławnymi, więc to też taka na pewno dobre wsparcie i ważne, że to wiemy, że trafiło w te ręce do tych osób najbardziej, bezpośrednio najbardziej potrzebujących, ale nie zapominamy o tych, którzy są na miejscu i tutaj dzięki z jednej strony takiej no, pewnej sprawności działania różnych organizacji, tam przede wszystkim tutaj Fundacja Rozwoju Sądecczyzny, która jakby no, w największym stopniu tę pracę koordynuje oczywiście Urzędu Miejskiego, to jednak no, dzięki wielu osobom prywatnym, które gościły i goszczą te osoby, dzięki wielkiej ofiarności tych, którzy dołączali się do zbiórek, czy to finansowych, czy to zbiórek żywności, również ubrań, środków czystości. No udało się to, myślę, że to wsparcie zorganizować tak, że tutaj wszyscy są w jakiś sposób zaopiekowani. Dzisiaj no, najważniejszą sprawą to jest teraz znalezienie pracy, takie ustatkowanie tych osób, które tutaj jakiś dłuższy czas zamierzają zostać.
I szkoły pewno dla dzieci. One w większości pewno chodzą już do szkół, do przedszkoli.
Tak. Tak, no można tak. Rzeczywiście my tutaj w Starym Sączu przygotowaliśmy te oddziały przygotowawcze. Są trzy oddziały klasy od 1, jeden oddział dla dzieci od 1 do 3, drugi oddział od 4 do 6 i dla klasy 7-8. 60 dzieci w tych oddziałach jest. Troszkę tu jest fluktuacja, bo tam część wróciła, ale pewne nowe dzieciaki się też pojawiły i tutaj z jednej strony to jest taka namiastka normalności dla tych dzieci, bo paradoksalnie to oni chyba w szkole czy najszybciej poczuli się normalnie, dlatego że no to jest szkoła jak szkoła, są dzieci, mają koleżanki, kolegów, kontakt z rówieśnikami, zajęcia.
Kontakty z rówieśnikami, tak?
Natomiast no, a często w warunkach domowych już nie mają takiego standardu jak dzieci polskie, bo jednak trochę tak czy mieszkają mimo gościnności to jednak kątem u kogoś, czy w takich miejscach bardziej zbiorowego zakwaterowania, które fajne są na wakacje, tydzień, dwa, ale jeżeli stają się już naszym domem, to się okazuje, że jednak no, mają pewne takie niedogodności, więc tutaj z takiego, można powiedzieć, psychologicznego punktu widzenia to jest bardzo ważne, bardzo istotne. A z drugiej strony dzieci uczą się polskiego, który jeżeli będzie taka decyzja, że zostaną w Polsce, zostaną może u nas, to od 1 września pójdą już do klas z polskimi dziećmi i chcemy ich tak przygotować, tak wyposażyć w język polski, żeby mogły już w pełni korzystać z edukacji w polskim systemie.
Zmieniamy temat, panie burmistrzu. Budowa przedłużenia ulicy Wyszyńskiego, przetarg nieudany, to znaczy ta suma, którą zaproponowali wykonawcy w stosunku do tej, którą oferowała gmina, chyba mocno zaskoczyła władze gminy. Bo przypomnijmy, 9,5 miliona dofinansowania to jest to, co udało się gminie zyskać z Nowego Ładu, plus 5%, o ile się nie mylę, wkładu własnego.
To znaczy tak. Tak, to było takie minimum, które powinniśmy zapłacić i na to byliśmy tak, no, można powiedzieć, w 100% przygotowani. Nie ukrywam, że braliśmy pod uwagę to, że te oferty mogą być trochę wyższe i trzeba będzie trochę więcej z budżetu gminy dopłacić ze względu na strategiczność tego zadania. No, byliśmy gotowi, ale jednak no, najniższa cena, która była w przetargu sięgająca prawie 18 milionów złotych, no to jednak daleko przekracza nasze możliwości finansowe i dlatego zdecydowałem się na unieważnienie tego przetargu. No, ale nie składamy broni, jest tutaj szansa taka, że próbujemy teraz odchudzić ten projekt, to znaczy tak, żeby zostało w nim to, co jest najistotniejsze, takim jakby no, podstawową funkcją tego, co chcemy zrobić, czyli spięcia systemu dróg ulicy Wyszyńskiego i ulicy Podegrodzkiej, no i docelowo ulica Piłsudskiego, bo i zbudowanie drogi takiej, która będzie otwierała dostęp do nowych terenów inwestycyjnych, zarówno pod kątem mieszkaniowych po lewej stronie Moszczeniczanki, ale również terenów inwestycyjnych po prawej stronie Moszczeniczanki, bo przedłużenie ulicy Wyszyńskiego tam dosyć spore tereny uruchomi.
I mieszkaniowych też.
Oczywiście po zakończeniu procesu eksploatacji żwiru, no ale ten proces dosyć intensywnie się w tej chwili jest też realizowany, więc tutaj jakby pod tym względem ta inwestycja jest takim fundamentem pod rozwój Starego Sącza. I dlatego chcielibyśmy przynajmniej w tym zakresie wybudować to, co jest niezbędne, żeby uruchomić tą komunikację. Natomiast pozostałe elementy, oczywiście na niektórych odcinkach, po prostu przewidzieliśmy, że będą realizowane w terminie późniejszym. Mówimy o takich elementach, które można będzie spokojnie później realizować, nie niszcząc tego, co zrobimy w tym etapie. I tak odchudzony projekt ponownie ogłosimy przetarg na realizację tego zadania. To powinno nastąpić w pierwszej połowie maja, tak żebyśmy nie utracili tej możliwości dofinansowania, znaczy tej promesy z Polskiego Ładu 9,5 miliona. Mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że te oferty już na ten odchudzony projekt będą na tyle zbliżone do tych środków, które mamy zabezpieczone, że uda nam się, nawet jeżeli będzie coś trzeba dołożyć, to jednak te środki wyasygnować, tym bardziej, że ten projekt tak czy siak będzie realizowany przez co najmniej 2 lata.
Ile jest czasu? Mam tutaj na myśli ten Nowy Ład, jeśli chodzi o dofinansowanie, czy tam jest jakaś granica, do kiedy trzeba się, mówiąc już brzydko, wyrobić w terminie?
To znaczy tutaj jedynym takim datą jest w chwili obecnej, że do 17 maja musimy ogłosić przetarg, który musi zostać rozstrzygnięty.
Przetarg.
Jeżeli byśmy ogłosili przetarg przed 17 maja, ale go unieważnili tak jak ten poprzedni, no to niestety środki przepadają, więc udało nam się zrobić pierwszy przetarg, ale jeszcze w takim czasie, że mamy czas na ogłoszenie drugiego przetargu, bo w przeciwnym wypadku, gdybyśmy tego nie przewidzieli, no to można powiedzieć, że to dofinansowanie byśmy już utracili. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że ten troszeczkę ograniczony zakres jednak pozwoli uzyskać taką cenę, która będzie już do zaakceptowania. No tutaj wiadomo, jest w tej chwili bardzo niepewna sytuacja na rynku. Widzimy, jaka jest drożyzna, jaka niepewność, szczególnie właśnie na tym rynku budowlanym, więc no, oferenci dosyć wysoko kalkulują sobie ryzyko złożenia takiej oferty i stąd też tak wysokie ceny, co tylko jakby jeszcze potęguje drożyznę, która tak czy siak już na rynku jest w tej chwili.
A jeśli chodzi o te okrojenia, o których Pan wspominał, czyli te ścieżki rowerowe, chodniki, oświetlenie, Później będzie to już robione ze środków własnych, budżetowych?
Nie, no potem będziemy starali się uzyskać kolejne dofinansowania. Ja też od razu chcę powiedzieć, że te cięcia, które założyliśmy, one dotyczą przede wszystkim tych odcinków, które są robione, które będą wykorzystywane w dłuższej perspektywie. To znaczy chodnik wzdłuż ulicy Wyszyńskiego, tam może rzeczywiście na tym etapie jeszcze nie jest tak bardzo potrzebny, ale projektując tą drogę będziemy zostawiali to miejsce tak, żeby potem można było go łatwo dobudować.
Bo nikt nie chodzi tam, bo nie bardzo ma dokąd.
Jeżeli chodzi o oświetlenie również, początkowo zakładaliśmy oświetlenie na całej długości tej ulicy, natomiast w tej chwili ograniczyliśmy je tylko tam, gdzie już w tej chwili są realizowane albo w najbliższym czasie będą realizowane inwestycje mieszkaniowe wielorodzinne, tak żeby ta część inwestycji była w to oświetlenie zapewniona. No i takie właśnie tego typu działania podejmowaliśmy, żeby tutaj trochę przemyśleć właśnie te działania, troszkę jakby spowolnić tę inwestycję, ale jednak cały czas mając na uwadze, że pełna funkcjonalność, którą założyliśmy, kiedyś będzie osiągnięta.
Dwa nowe przedszkola powstają na terenie gminy Stary Sącz, o tym jeszcze nie mówiliśmy. Moszczenica Niżna, to jest w pobliżu boiska na Gliniku, o ile dobrze kojarzę, i Przysietnica. Jest takie zapotrzebowanie na nowe przedszkola, nowe placówki przedszkolne?
Tak. No, oczywiście. Pierwsza sprawa jest taka, że coraz więcej dzieci rodzice chcą posyłać do przedszkoli. Jednak coraz może mniej osób jest, które rzeczywiście spędzają w domu, mogą się dziećmi opiekować. Z drugiej strony coraz bardziej doceniamy to, że dziecko w przedszkolu rozwija się jednak jeszcze społecznie, edukacyjnie i jest to bardzo cenna rzecz dla dziecka, więc to jest jedna przesłanka, która powoduje, że chcemy, żeby dzieci w przedszkolu, żeby te miejsca w przedszkolu są potrzebne. Z drugiej strony w przypadku Moszczenicy to będzie przedszkole, które zastąpi dzisiaj funkcjonujące przedszkole, ale już w takim dosyć mocno wyeksploatowanym budynku, gdzie te warunki dla dzieci są <clears throat> bardzo trudne. A w przedszkole w Przysietnicy, no to jest jedna, druga co do wielkości miejscowość w gminie Stary Sącz, licząca ponad 2200 mieszkańców. I tam do tej pory przedszkola nie było, był tylko oddział przedszkolny przy szkole, więc tam jak najbardziej oczekiwanie jest bardzo duże. Będzie to spora wygoda dla mieszkańców i tam to przedszkole jest, no, na pewno będzie miało bardzo duże zainteresowanie. Dzisiaj rodzice część woziła do Barcic, Starego Sącza czy Nowego Sącza, no, a myślę, że po wybudowaniu będzie bardzo duża część tych dzieciaków trafi do przedszkola w swojej miejscowości.
A ile miejsc w tych przedszkolach będzie zapewnione?
Jeżeli chodzi o to maksymalna liczba miejsc w przedszkolu w Moszczenicy to jest 50, w przedszkolu w Przysietnicy to jest chyba 46. Także to są jedno i drugie przewidziane są na dwa oddziały.
Panie burmistrzu, i skatepark, który powstaje tuż niedaleko osiedla Słonecznego, tam chyba prace idą zgodnie z terminem, bo już widać, że wyszło z podziemi to, co ma powstać, czyli te tory takie wszystkie do jazdy.
Tak, tu rzeczywiście, to z tego się szczególnie cieszę, z tej inwestycji, bo to była taka inwestycja, która, no powiem tak, wiele było takich inwestycji, które może nawet nie tak bardzo mieszkańcy naciskali, ale zrealizowaliśmy i dzisiaj mieszkańcy sobie chwalą. Natomiast to była taka inwestycja, która była bardzo mocno oczekiwana i wiele takich właśnie pism, petycji, szczególnie od młodych ludzi, było podnoszonych i ciągle jakoś nie mogliśmy znaleźć takiego miejsca, z którego bylibyśmy zadowoleni. Chciałem, żeby zawsze, żeby to był naprawdę na wysokim poziomie taki obszar rekreacji dla młodzieży, ale żeby to było w takim miejscu, gdzie po pierwsze będzie możliwość na pewien rozmach, z drugiej strony nie będzie to uciążliwe dla otoczenia, a po trzecie będzie też dogodne komunikacyjnie, tak żeby tam można było dotrzeć, żeby to też nie było na takim całkowitym uboczu, gdzie trzeba będzie wiele kilometrów przejechać i de facto młodzi ludzie, którzy często nie są zmotoryzowani, nie będą tam mogli dotrzeć. Więc wydaje mi się, że ta lokalizacja pod tym względem jest właśnie fajna, bo tak z jednej strony blisko osiedla mieszkaniowego, z drugiej strony w ogóle w Starym Sączu, czyli taki, gdzie jest największe skupisko mieszkańców. No i po trzecie też troszeczkę lekko na uboczu, gdzie blisko domów, ale jednak w takiej odległości, że jestem przekonany, że nie będzie to generowało, prawda, problemów.
Przeszkadza.
I tam rzeczywiście zgodnie z planami, z harmonogramem prace postępują, jeżeli nic się nie wydarzy, bo tutaj przede wszystkim pogoda jest taka dosyć istotna, to wszystko jest pod gołym niebem. Liczę na to, że wszystko będzie zgodnie z planem i początek wakacji to będzie również rozpoczęcie funkcjonowania tego obszaru rekreacji. Przypomnę, że tam są dwa takie tory pump tracku, czyli no nie ma na to polskich nazw. Nie wiem, troszkę tak dostaje nam się, że tak już anglizujemy, zangielszczamy te wszystkie nazwy, ale nikt czegoś lepszego takiego, żeby dobrze to oddawało, o co chodzi. Więc w każdym razie dwa tory dla rowerzystów, pump tracku taki bardziej zaawansowany i średnio zaawansowany oraz zespolony tym skatepark, plus jeszcze taka strefa odpoczynku, strefa wypoczynku, dojazd do tego miejsca, więc to wszystko taki naprawdę fajny kompleks nieopodal Dunajca, nieopodal ścieżek rowerowych, którymi będzie można tam również dotrzeć. Także myślę, że będzie fajne miejsce dla młodzieży.
Czyli rowery, deskorolki, rolki,
Dokładnie, rowery, deskorolki, rolki, hulajnogi.
hulajnogi może jeszcze, tak.
Tutaj myślę, że będziemy ograniczeni, to będzie ograniczała wyobraźnia, bo tutaj naprawdę pewne nowe rzeczy, natomiast no i kaski, tak.
No to kaski przede wszystkim dzisiaj, jeśli chodzi o względy bezpieczeństwa. Dziękuję serdecznie za wizytę w studio, za rozmowę, moim widzom za uwagę. Do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.